Amortyzatorów A4 B6. To są wszystkie potrzebne narzędzia. Montaż amortyzatora A4 B6, Passat B5 i tym podobne. Odbezpieczamy nowy amortyzator. Bierzemy bałwanka, osłonę przeciwpyłową, jak widać na starym to było uszkodzone. Zmontowane. Odkręcamy śrubkę. Zakładamy. Poduszka. Śrubka. Śrubkę dokręcamy. Dokręcamy. Zakładamy osłonę. I najważniejszy amortyzator należy przed montażem napompować. W innym wypadku może on nie pracować zgodnie ze swoją charakterystyką. Amortyzator jest już gotowy do montażu.